Rodzaj siłownika, zasada działania, parametry techniczne oraz warunki pracy to elementy, na które trzeba zwrócić uwagę przy doborze siłownika pneumatycznego. W naszych poprzednich filmach skupiliśmy się na budowie siłowników pneumatycznych, typach, normach, według których są zbudowane. Mówiliśmy o elementach oprzyrządowania. Jak właściwie dobrać siłownik pneumatyczny, na jakie parametry zwrócić uwagę przy jego doborze, jakie możliwości mamy, jeśli chodzi o siłowniki pneumatyczne, jeśli chodzi o ich wykorzystanie w przemyśle. Tak jak pewnie Państwo pamiętacie, właśnie w poprzednich filmach mówiliśmy o różnych rodzajach, o siłownikach znormalizowanych według normy ISO 15552, 6432, 21 287, KNOMO, o siłownikach beztłoczyskowych, kartridżowych i jeszcze pewnie wielu, wielu innych. I przy tym pierwszym doborze, czy też wyborze siłownika pneumatycznego, na to zwrócić należy uwagę. Czy element, w którym ten siłownik będzie zabudowany, ma na tyle miejsca, żeby wykorzystać tego typu siłownik, czyli siłownik ISO, czy też musi być to siłownik Unitop, czy siłownik KNOMO. To jest jeden z parametrów, który jakby warunkuje właśnie ten dobór, czyli rodzaj, czy też typ siłownika pneumatycznego, jaki ma być wykorzystany w danej aplikacji. Czy ten siłownik ma być siłownikiem dwustronnego działania, czyli i w jedną, i w drugą komorę to ciśnienie należy być podane, żeby ten siłownik pracował, czy też ma być to siłownik jednostronnego działania z powrotem sprężyną. W tej wersji może być, pamiętamy, siłownikiem ciągnącym, czy też siłownikiem pchającym. To kolejny bardzo ważny element, na który należy zwrócić uwagę przy samym doborze siłownika. I tutaj jakby główną miarą parametrów technicznych jest siła nacisku na tłoczysku. Ale żeby tą siłę uzyskać, musimy wziąć pod uwagę dwa parametry. Pierwszy i podstawowy to średnica tłoka, a drugi z parametrów to ciśnienie, które będziemy podawali do siłownika. Takim optymalnym ciśnieniem do pracy wszystkich siłowników jest ciśnienie 6 bar. Dziś już spotykamy się z opiniami, że to ciśnienie jest już za wysokie, że optymalnym powinno być 4 bary, wtedy wiadomo, Że mamy oszczędności wynikające z wyprodukowania tego sprężonego powietrza. No, przy dzisiejszych kosztach wysokich energii na pewno ma to duży wpływ. W zależności od tego, jaką średnicę tłoka dobierzemy, taką siłę nacisku będziemy wywierali na tłoczysko. Oczywiście należy tutaj jeszcze pamiętać o drugim parametrze, który jest bardzo istotny, czyli ciśnienie, które będzie podawane do tego siłownika, o którym już mówiłem chwilę wcześniej, albowiem jeśli będziemy to ciśnienie zwiększali, będziemy uzyskiwali większą siłę nacisku na tłoczysko. Przy projektowaniu urządzenia z reguły te dane są obliczane i na tej podstawie właśnie ciśnienie plus powierzchnia tłoka możemy wynikowo uzyskać jakby daną dotyczącą siły nacisku siłownika. Na końcu tego filmu zbierzemy to w całość, przedstawimy taką tabelę, w której ciśnienie per średnicę pokaże nam siłę. Tam będzie to wszystko zebrane, będziecie Państwo to mogli wykorzystać do ewentualnych obliczeń. Kolejny bardzo ważny parametr, o którym należy pamiętać, to warunki pracy tego siłownika. Idealnymi warunkami pracy to są hale produkcyjne, tak jak u nas, czyli temperatura otoczenia w granicach 20-30 stopni, ciśnienie właśnie na poziomie 6 bar, małe zapylenie. Wtedy są to warunki idealne do pracy. Natomiast wiemy z naszego doświadczenia, że no nie zawsze siłowniki pneumatyczne w takich warunkach pracują. Stąd też producenci proponują wiele ciekawych rozwiązań, poczynając od wersji niskotemperaturowych, czyli siłownikach dostosowanych do pracy w ujemnych temperaturach minus 10, 20, 30, a nawet 40 stopni, do również wysokich temperatur. Dzisiaj już wykonywane są mieszanki smaru z drobinami chociażby teflonowymi, specjalne uszczelnienia z domieszkami też właśnie teflonowymi, które pozwalają na pracę siłownika w bardzo wysokich temperaturach, w temperaturach powyżej 200 stopni Celsjusza. Zapylenie, w którym też bardzo często siłowniki pneumatyczne pracują, chociażby w przemyśle metalurgicznym, czy też w przemyśle stolarskim, tam gdzie wiele tych elementów jest tutaj zbieranych przez tłoczysko. Są specjalne rozwiązania, jeśli chodzi o przód tego siłownika, czyli jakieś zgarniacze, zabezpieczenia na tłoczyska. Także to bardzo ważny parametr i warunek, na który również należy zwrócić uwagę, jeśli chodzi o siłowniki pneumatyczne.
My dzisiaj jakby w standardzie i wielu również producentów w standardzie już w siłownikach w tłoku jest zabudowany ten magnes, także to oczywiście parametr, na który należy zwrócić uwagę, natomiast w 99% ten magnes jest zabudowywany. Myślę, że to podstawowe parametry, na które należy zwrócić uwagę przy doborze siłownika pneumatycznego. Zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału, do odwiedzenia naszej bazy wiedzy, gdzie dzielimy się informacjami dotyczącymi m.in. siłowników pneumatycznych, ale również innych związanych z pneumatyką.